Zaczynamy kolejny dzień w Dolinie Śmierci. Właśnie wstaliśmy. A wczorajsza noc nam się skończyła bardzo fajnie, wczorajszy wieczór, e, bo tam sobie zrobiliśmy ognisko. Tutaj. A, i jak już tam zrobiliśmy smorsy i siedzieliśmy, gadaliśmy i mi oglądała gwiazdy, to podszedł nas sąsiad, ten pan, a, i powiedział, że ma teleskop do obserwacji nieba, bo to jest jedno z najlepszych miejsc do obserwacji nieba w tej części Stanów Zjednoczonych, bo jest ciemno, nie ma dużych miast w okolicy, no wiadomo, Dolina Śmierci jest pośrodku niczego, e, więc wczoraj niebo było piękne, nie było chmur, a, i przez ponad godzinę e, staliśmy tam u niego przy teleskopie i nam pokazywał różne gwiazdy, różne planety. E, naprawdę powiem wam, że coś niesamowitego. Facet miał wiedzę, do tego Mia e, interesuje się takimi rzeczami, więc e, pogadała sobie, gość był, gość był pod wrażeniem tego, co Mia wiedziała o niebie, o, o gwiazdach, o planetach. Więc przez ponad godzinę tam była gadka, obserwacja nieba, naprawdę bardzo, bardzo fajny wieczór się tego zrobił. E, a dzisiaj wstaliśmy, pogoda znów ładna, bo jest, nie wiem, z siedemnaście osiemnaście stopni w tej chwili, więc jest naprawdę ciepło. Fakt, że wieje wiatr, ale nie jest źle. A i dziś plan jest taki, że słyszeliśmy samoloty, więc jedziemy na Faddy Crowley Lookout, to jest takie miejsce, gdzie latają, więc być może się uda coś zobaczyć. A później jedziemy odwiedzić miejscówkę, w której mieszkał wujek Charlie z rodziną. Ci, co wiedzą, to wiedzą, o co chodzi. Jedziemy. Obowiązkowy dla nas przystanek, czyli punkt widokowy ojca Crowley. Tuż na wjeździe do Doliny Śmierci od strony zachodniej, od strony Lone Pine. Dzisiaj tutaj podjechaliśmy specjalnie z kempingu, bo rano słyszeliśmy odrzutowce latające, a no i mieliśmy nadzieję, że coś się będzie działo, chociaż już przez kanion nie latają, a latają tuż nad kanionem, ale dzisiaj e, latali rano, a teraz cisza niestety, tylko wiatr. Ale poczekamy z pół godziny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak nam mija dzień w Dolinie Śmierci, moi drodzy. Mam nadzieję, że widoki wam się podobają. Dajcie znać w komentarzach. Mia, where are we?
Ballarat.
Ballarat. Ballarat, proszę Państwa, to miasteczko opuszczone. Zniknęło, powiedzmy, z, z map w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Powstało w tysiąc osiemset chyba dziewięćdziesiątym siódmym. I było to miejsce, do którego zjeżdżali górnicy, bo tam w tych górach była kopalnia. A to miejsce było miejscem rozrywki, miejscem uzupełniania zapasów, przystankiem po drodze między większymi miasteczkami.
A życie tutaj skończyło się wraz z zamknięciem poczty w roku, tak jak mówiłem, tysiąc dziewięćset siedemnastym. A tutaj proszę bardzo, budynek poczty. Znaczy to, co z niego zostało. Tam można sobie e, powiedzmy przyjechać z jakimś tam kamperem czy z namiotem i się rozbić na biwaczek. E, tutaj ktoś mieszka nawet chyba w tych e, ruinach przyczep i w, tym, w tej ruinie domu na kółkach. E, a my idziemy tam dalej, do środka. Zobaczymy, co tam jest. Jesteśmy w centrum Ballarat, czyli w a, tak zwanym Trading Post, takim sklepie. E, mają tutaj ciekawe rzeczy. Mia, go ahead.
It's actually eerie.
<laughs> Sklep oczywiście bezobsługowy, czyli jest tak, że jak coś się podoba, to po prostu zostawiamy to, co jest na naklejce, cena w, w słoiku i tyle. A Mia gra na pianinie rozstrojonym. Tu się można wpisać. Gdzie są napoje. Tutaj zostawia kasę. Można kupić koszulki, naklejki, pierdoły. My kupiliśmy oczywiście naklejkę do przyczepy. Zostawiliśmy tutaj trzy baksy za naklejkę. Jakieś gadżety. I obsługi oczywiście nie ma nigdzie w pobliżu. E, po prostu ufają turystom. Miejscówka ma mega klimat, powiem wam, naprawdę. Czuć dziki zachód mocno. Macy, how is it?
Good.
Good. You like it?
Yeah.
You feel like it's Wild West?
Yes.
To jest centralnie pośrodku niczego. Na serio, w Dolinie Śmierci. Znaczy to jest, tak naprawdę to już jest za Doliną Śmierci, bo to jest teren B L M u, a miasto jest własnością prywatną. A więc y, jesteśmy no, nie do końca w Dolinie Śmierci, ale ta miejscówka jest na mapach, które się dostaje w parku w Dolinie Śmierci, więc y, no, zaliczamy to jako część Doliny Śmierci. Tylko brakuje mi strzelby w ręku, tak można by spędzać czas na fotelu bujanym, na werandzie przed swoim biznesem na Dzikim Zachodzie. Tak można żyć. Nic się nie dzieje, cisza, spokój. Słońce wypala wszystko. Nie jest źle.
Zobaczcie tego garbusa pustynnego, jak z Mad Maxa. <laughs> Niezły. Klimat tu jest zarąbisty. A to, moi drodzy, jest areszt. Zobaczmy, jak wygląda areszt wewnątrz. Dwie cele. Już bez krat. Kraty pewno poszły na złom. Tu druga cela. I tu pewno sobie siedział szeryf, jak byli panowie zamknięci. Areszt w miejscowości Ballarat, moi drodzy.
Bye bye, Macy.
Bye bye, Macy. You're gonna be locked in the jail.
Oh.
No?
No.
<laughs> Okej, no. Zamykamy drzwi, żeby wiatr ich nie wyrwał. Powiem wam, że klimacik to jest zarąbisty, naprawdę. Miejscowa jest super. Pełno jakiegoś złomu rozrzuconego. Tutaj ktoś mieszka niby, bo są znaki, że tam dalej jest teren prywatny. Jest parę przyczep postawionych. E, też paru takich ludzi tutaj przyjechało na biwak, z tego co widzimy. E, bo mają jeepy, bo tu jest dużo terenów offroadowych, nazwijmy to, w okolicy. Więc można sobie tutaj jeździć w terenie. A i tam, tam ci ludzie są właśnie z jeepami i mają przyczepy i tutaj sobie kempują i jeżdżą. Przed chwilą wrócili. Tu ktoś takim dużym kamperem właśnie odjeżdża. Miejscowa jest na serio, na serio bardzo w porządku. Polecamy odjechać trochę z głównej drogi do Doliny Śmierci i zobaczyć coś niecodziennego. Taki naprawdę czuć dziki zachód na maksa. Nie wiem, czy mieliśmy zostać na e, następny pokaz, czy mamy jechać dalej. Zastanawiamy się. <laughs> Tańczące osły. O, Mijasz usłyszała samoloty, odrzutowce gdzieś, gdzieś w górze nad nami. Kuszą nas. Bo tutaj był radar wojskowy rozstawiony, więc coś robią, bo kręcił się, działał. Wyraźnie ich słychać w powietrzu, ale jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy.
Jesteśmy przy samej drodze w Panamint Valley. Za mną jeżdżą auta, a tutaj już jest wyschnięte, wyschnięte jezioro, dno Doliny Panamint. A nad nami w końcu dojrzeliśmy myśliwce. Dziewczyny obserwują. Oczywiście nie będzie tego widać w kamerze, bo są małymi kropeczkami, ale wyraźnie widać, że są to myśliwce. Zresztą kręcą, coś tam ćwiczą. Więc w końcu doczekaliśmy się widoku, na który szczególnie Mia czekała. Happy? Happy now? Did you finally saw one? Yeah?
He isn't as close as I want him to be, but I gotta see him.
Yeah.
O, są za daleko.
So
Zawsze, zawsze jest coś, widzicie?
look at the
Ale dźwięk jest zarąbisty, fajnie ich słychać. Jest dobrze. W tym roku udało się dotrzeć do Devils Golf Course, czyli diabelskiego pola golfowego. To jest miejsce na dnie Doliny Śmierci z, z dużą ilością solnych depozytów. Jak widzicie, wszędzie to jest sól. W ubiegłym roku, nie wiem czy pamiętacie, jak robiliśmy film tutaj z Doliny Śmierci, to tutaj było jezioro, które powstaje raz na kilkadziesiąt lat podczas wyjątkowych opadów. A i rok temu to miejsce było zamknięte właśnie z powodu tego, że było po prostu mokro, a stała woda. A w tym roku udało nam się tutaj wjechać i zwiedzamy. Macy,
Yeah.
so tell everybody how you need to be careful here and why.
Uh, you have to be careful because if you slip, uh, you could get a very painful cut, or you could break your bones.
There you go. And how did you learn that?
Because there's this little like sign thingy that that says it.
Good job. Macy oczywiście czyta wszystkie znaki, wszystkie e, informacje turystyczne. Edukuje się na temat Doliny Śmierci. Salty, did you try it?
No.
<laughs> Hey, be careful.
Yes, because you could get a very painful cut or break your bones.
Don't have it.
Fajne te formacje solne są. <laughs> Naprawdę niezłe kształty. Tutaj sól cały czas się odkłada, bo z gór przynoszą je, ją czasem po wodzie, tak zwane flash flood, czyli jak tutaj pada deszcz, to z tych gór wszystko spływa bardzo szybko No i osadza się tutaj właśnie na dnie Doliny Śmierci. A same te flash floods, czyli powodzie błyskawiczne, bywają niebezpieczne, bo potrafią zabrać ze sobą nawet pojazdy, bo one pchają całą masę błota, różnych, powiedzmy, połamanych gałęzi czy innych, innych rzeczy. A no oczywiście między innymi też sól, która tutaj zostaje później odłożona, jak to wszystko wyparuje. A tu jeszcze jest trochę wody, zobaczcie. Tada. Miejscówka niezła. Podoba nam się bardzo nawet, bym powiedział. Polecamy. Mimo że turystów jest nawet sporo, to i tak jest fajnie. Dzień kończymy hamburgerami z wołowiny Wagyu, a później będzie oczywiście ognisko, a później pogapimy się znowu w niebo, bo chmur nie ma, więc pewnie gwiazdy będą znowu zarąbiste. A i tak nam minął kolejny dzień w Dolinie Śmierci. A jutro? A co będzie jutro, to zobaczycie za chwilę. Ostatniego dnia rano chłopaki nam robią pokaz nad głową. Dziś dzień rozpoczęty od samolotów. E, teraz powoli się pakujemy, bo czas spadać z Doliny Śmierci do kolejnej miejscówki. Dziś przemieszczamy się do Valley of Fire koło Las Vegas na kolejne e, cztery dni, trzy noce. E, tam będzie nasza baza. A, i tyle, jeśli chodzi o Dolinę Śmierci. A jeszcze jedno, bo wczoraj w ferworze walki zapomniałem powiedzieć, jak byliśmy w Ballarat, że to miejsce, bo mówiłem o wujku Charlie, prawda? A, że ci, którzy mnie nie wiedzieli, to wiedzieli. E, Dolina Śmierci jest związana, e, czy z Doliną Śmierci jest związany też Charles Manson i jego sekta, czyli rodzina Mansona, a, bo po morderstwach w Hollywood oni zwiali właśnie do Doliny Śmierci i tutaj się ukrywali, właśnie obok miasteczka Ballarat.
Tam wiele razy byli. Mało tego, w miasteczku Ballarat do niedawna jeszcze stała ciężarówka Texa, czyli prawej ręki Mansona. Ciężarówka, która się zepsuła podczas ucieczki Texa przed obławą policyjną, a i w miejscu, w którym padła, podobno do niedawna jeszcze była. Fakt, że była, nie wiadomo, czy to ta sama ciężarówka, ale legenda mówi, że to ta, która właśnie się zepsuła w tym miejscu na pustyni. No, nam się nie udało jej znaleźć, nie wiem, czy ją usunęli, czy może gdzieś została schowana, nie wiem, ale nie było jej w miejscu, w którym być powinna. W każdym razie, e, także taka, taki dodatek do wczorajszego, do wczorajszego zwiedzania Ballarata, o którym zapomniałem wczoraj wspomnieć. A, a nad nami znowu chłopaki ćwiczą coś w myśliwcach. Dosłownie nad naszą przyczepą przed chwilą e, robili e, dogfighting, czyli e, no, walkę powietrzną, e, a teraz e, gdzieś dalej polecieli. E, no nic, spadamy, jedziemy dalej, moi drodzy.